Witajcie, dzisiaj przychodzę do Was z moim nowym projektem albumowym. Trochę go już znacie, bo pokazywałam kilka zdjęć, ale tylko trochę. Przepraszam Was za to klikanie tam w tle, ale lekcje muszą się odrobić. I zgubiłam wątek, ale zaraz go odnajdę. Dobra, albumik w zasadzie jest to jeszcze mini album. Karty mają wielkość 12 na 17, natomiast cały album 18 na 12,5, grzbiet 6,5 cm. Zbudowałam go w ten sposób, bo bardzo zależało mi na tym, żeby trzymał fajne proporcje. Jak widzicie na samej okładce 1, 2, 3 i ten album ma właśnie takie proporcje 1, 2, 3. 1 szerokość naszego grzbietu, 2 szerokość całego albumu i 3 wysokość albumu. Wewnątrz mieści zaledwie 4 karty, ale nie są one jakoś super rozbudowane, natomiast są, wydaje mi się, bardzo ciekawe. Album jest, jak widzicie, wyzłocony, a że jest to projekt warsztatowy, więc na warsztatach możecie się spodziewać nauki złocenia za pomocą folii do złoceń i pasty pozłotniczej. Te dwa sposoby złocenia <clears throat> będziemy sobie omawiać i będziemy sobie próbować. Do złoceń namówiła mnie Ola Morkisz-Ćma, której bardzo, bardzo za to dziękuję. Truła mi naprawdę głowę długo, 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 a trochę też potrwało, zanim ja przełożyłam złocenia z decoupage na złocenie papieru. Nie korzystałam z żadnych tutoriali, robiłam wszystko sama metodą prób i błędów, tak długo, tak długo, aż znalazłam swój własny sposób. Wydaje mi się bardzo dobry, łatwy i przyjemny. No to przechodzimy do naszego albumu. Jak widzicie, jest związany na wstążeczki. No nie powiedziałam najważniejszej rzeczy, że jest zrobiony z papierów UHK Gallery Art Journal. Okładka jest papierowo-płócienna. Grzbiet zrobiłam z czerwonego płótna, natomiast okładki są przednia i tylna papierowe. Płótno zdecydowanie bardziej nadaje się właśnie tutaj na te wszystkie zgięcia, bo jak wiecie doskonale, a jeżeli nie wiecie, to już Wam mówię, papiery UHK Gallery są papierami dość twardymi. To są papiery 250 gram, ale naprawdę twarde. One na okładkach bardzo często lubią pękać.
A już naprawdę nie wybaczają nam bigowania i składania nie w tą stronę, w którą należy, więc z tymi papierami musimy uważać, ale są to papiery przepiękne, cudownie skomponowane. Ja je po prostu uwielbiam. I jak widzicie, tych złoceń w samym albumie będzie naprawdę sporo, no bo jak już mamy się uczyć i ćwiczyć i to ma być taki projekt, no to będziemy to robić na całego. Na okładce, na tej przedniej okładce wewnętrznej jest zbudowana taka kieszeń 3D na coś tam. Zobaczymy. Karty są na tyle niewielkie, że nie chciałam ich zapełniać całych zdjęciami, bo zmieściłyby się tutaj nawet zdjęcia 10 na 15, nie mówiąc o 9 na 13, ale postawiłam znów na zdjęcia małe. Coraz częściej mamy do dyspozycji drukarki fotograficzne w domu, a jeżeli nie mamy, to wystarczy zapisać w jednym pliku dwa zdjęcia 10 na 15 na przykład i wydrukować w Photolabie jako jedno 10 na 15, potem je rozcinamy i już mamy idealne zdjęcia właśnie do takiego albumu. Charakterystyczne dla niego są też te takie plasterki, takie banderolki, narożniki. Wykorzystałam do tego te paseczki znamionowe z arkuszy papierów UHK Gallery. Też są bardzo fajnie zaprojektowane i chciałam je w jakiś sposób wykorzystać i wydaje mi się właśnie, że wykorzystanie ich jako narożniki było takim strzałem w dziesiątkę, bo nie musimy wklejać zdjęcia, bo wystarczy to zdjęcie tutaj włożyć i ono nam się będzie trzymało. Zdjęcia możemy wymieniać. Jeżeli nie są wklejane, to czemu nie? Będzie można je wymienić. Wszystkie ilustracje, zobaczcie, są interaktywne. Są wyjmowane, możemy w trakcie przeglądania, czy tam sporządzania zapisków, czy czytania tych zapisków się tymi dodatkami fajnie bawić. Pobawiłam się też wycinaniem elementów i zrobiłam takie 3D odrobinkę. Możemy je sobie wkładać właśnie do naszych jakichś tam kieszonek, które tutaj będą, wymieniać, zmieniać lub w ogóle z nich zrezygnować, jeśli nie będziemy chcieli przykrywać zdjęć. Wszystkie karty mają maty.
Czyli kolejne miejsca na zdjęcia są. Na drugiej stronie tej pierwszej karty mamy dokładnie znów to samo. Narożniki i powkładane luzem te wszystkie grafiki, ale już tutaj coś się nam zaczyna dziać. Ostrożnie, mogą być jakieś treści niedozwolone, trzeba uważać i dlatego ta chowana książeczka wiązana. Książeczka na zdjęcia. O tych papierach za momencik Wam powiem. Po drugiej stronie mamy jeszcze taką kieszeń podłużną, w której też możemy sobie różne rzeczy przetrzymywać, wkładać. Mówiłam, że opowiem o papierach, bo w tym warsztacie będziemy również sobie postarzali papiery. Przepiękne wzory i artefakty wychodzą nam, jeżeli robimy to samodzielnie. Trochę Wam o tym opowiem. Będziecie to robiły same w domu. Wytłumaczę Wam co i jak. Dostaniecie oczywiście papiery do postarzania przeróżnej gramatury i w różnych kolorach, żebyście mogły sobie zobaczyć, jakie efekty wychodzą i jaka jest różnica pomiędzy tymi papierami. I tutaj znowu powtarza nam się historia z tą matą na zdjęcie i znowu tagi, które możemy sobie spokojnie wyjąć i schować w naszej kieszonce. Tych papierów postarzanych wykorzystałam tutaj bardzo dużo, bo zobaczcie, tutaj jest jeszcze jedna dodatkowa kieszonka i znów kolejny papier, na którym możemy sobie robić przeróżne notatki, zapiski. Możemy wklejać nawet i zdjęcia, co tylko chcecie. No to już tylko wasza wyobraźnia was będzie ograniczała, bo możliwości jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Możecie tworzyć tam, nie wiem, jakieś własne grafiki. I kolejna strona, i znów złocenia. Wykorzystałam w całym albumie praktycznie jedną maskę. Nie chciałam właściwie więcej, trochę jakieś stemple, ale bardzo, bardzo niewiele. I tutaj mamy wklejoną taką kopertkę.
A ta kopertka jest zrobiona z koperty, z normalnej pocztowej koperty w formacie DL, przeciętej na pół. Także mamy tutaj dwie kieszonki i znów możemy sporo rzeczy tutaj umieścić. Jakieś karty na zapiski i znów ten przepiękny, zobaczcie, papier. Naprawdę te wzory są cudowne. Kolejna strona i kolejny papier. Tym razem już taki cały, duży arkusz, dodatkowo jeszcze spięty agrafką, można rozpiąć, rozłożyć. I znów powtarza się ta sama historia i znów się bawimy, wyciągamy, wkładamy, przekładamy, chowamy, robimy co chcemy. I tutaj już jest, słuchajcie, tutaj już pojechałam na całego, bo chciałam Wam tylko pokazać, że możecie nawet sobie zrobić takie ruchome ramki. Po przyklejeniu czterech takich narożników, tu jeszcze można włożyć jedną rameczkę i całe zdjęcie może być spokojnie obramowane. A jeśli nie chcemy, sobie wszystko ładnie powyjmujemy. No i znów schowamy do którejś z kieszonek. Na przykład tutaj. No jeszcze przy okazji powiem Wam, tak jako ciekawostka w trakcie warsztatu, w jaki sposób można w miarę szybko wyhodować sobie naturalną rdzę, jeśli chcemy rzeczywiście jakieś zardzewiałe elementy gdzieś tam wprowadzać. Mamy tutaj kolejną książeczkę, która też może być na zdjęcia, ale niekoniecznie. I tak jak w poprzedniej jest kieszonka na coś tam dodatkowego. Otwieramy i zobaczcie, wykorzystałam właśnie ten arkusz. Mogłam tego nie wyklejać, zostawić ten papier z drugiej strony jest ciemnobrązowy, mogłam zostawić, ale chciałam ten papier wyeksponować, bo wyszedł naprawdę fenomenalnie. Dodatkowo zrobiłam tutaj kolejną kieszonkę na kolejne nasze papiery. Prezentują się naprawdę kapitalnie.
Poza naturalnym postarzaniem papierów oczywiście będziemy używały również tuszu, bo będziemy musiały sobie postarzać te papiery skrapowe, gdzieś tam pewnie jeszcze jakąś biel przygasić, bo jak nie wiem, czy to widać, ale w tym albumie nie jest, żadnej bieli nie ma. Są wszelkie odcienie beżów i brązów, plus ta piękna czerwień. Na ostatniej stronie jest belly band z pozłoconym zegarem i znów wykorzystane papiery. Zobaczcie te listki tutaj odbite, jakieś plamy i to wszystko jest naturalnie zrobione, nie ma tutaj żadnych stempli, nie ma tutaj żadnych masek, to się zrobiło wszystko samo. Przecudnie się przecieniowały, naprawdę są piękne. Więc jeśli chcecie nauczyć się w ładny sposób postarzać zwykły papier, żeby móc go wykorzystać do własnych projektów, no to ten warsztat jak najbardziej Wam się przyda. Jesteśmy już na ostatniej stronie, a właściwie na wewnętrznej stronie tylnej okładki i to jest ostatni element. Taki folderek. Ten folderek jest również zrobiony z koperty pocztowej. I znowu mamy nasze papiery. Jeden przycięty w formie tagu, rozkładany. I znów możemy tutaj wklejać zdjęcia, rysować, malować, mediować, oczywiście po odpowiednim zaimpregnowaniu tego papieru. Możecie robić w tym albumie, co tylko Wam się żywnie podoba. Myślę, że to fajna rzecz. Jak już powiedziałam, można wymieniać zdjęcia, można sobie te notatki, te papiery z czasem również wymienić na nowe. Wydaje mi się, że album może Wam posłużyć na bardzo, bardzo długo. Nie pokazałam Wam jeszcze, jak wygląda grzbiet. Taki trochę biżuteryjny. Też Wam powiem, jak zrobić takie oczko. Zresztą większość z Was pewnie już i tak, i tak to wie. Ale powiem, z tyłu wygląda w ten sposób. Wydaje mi się, że jest elegancki, ładny.
I można go sobie gdzieś postawić. Chciałabym powiedzieć, że to już wszystko, ale to nie jest wszystko. Do tego albumu zrobimy sobie jeszcze journal. Szyty journal, niewielki, z naszych właśnie postarzanych papierów. Wykorzystamy, co tam będziecie mieli i co będziecie chcieli. Resztki papierów, jakichś bibułek, materiały. No, journale to generalnie nie jest moja bajka, chociaż ja bardzo, bardzo lubię. Ale lubię takie właśnie bazy, że można sobie wypisać jakieś wspomnienia, notatki, nie wiem, plany jakieś, cokolwiek, a przede wszystkim ekspozycja tych właśnie papierów. No, są cudowne. I jak widzicie, jest szyty, szewek jest pięknie schowany. Zrobimy sobie tekturowe guziczki. Zobaczcie, one sobie tutaj jeszcze tak dyndają nam na wstążkach, troszeczkę pozłocone. Całość jest tylko od tak owijana. I właśnie po to była mi potrzebna ta kieszonka 3D. Czyli mamy album, pamiętnik, żurnal, no wszystko, co tylko chcemy. Ja myślę, że takie typowe albumy to tak powoli odchodzą już w niebyt, bo jednak chcemy, żeby tam się coś w nich działo, a same zdjęcia, no obejrzymy raz, drugi, pokażemy komuś raz, drugi i taki album sobie stoi. A taki przedmiot, gdzie możemy pisać, malować, rysować, zmieniać, przekładać, to jest naprawdę coś fajnego. No i znów chciałoby się powiedzieć, że to wszystko, ale to nie jest nadal wszystko, bo w tym warsztacie wykonamy sobie jeszcze jeden album. Wiem, mówiłam, że będą trzy. Niestety sytuacja nam się tak rozwinęła, że ten trzeci album, który zaplanowałam do tego warsztatu, będzie zupełnie innym projektem. Trochę mi się rozbudował i pozostaniemy przy tych dwóch albumach. Mam nadzieję, że nie będziecie mi tego mieli za złe. Drugi albumik jest naprawdę bardzo, bardzo uroczy. To jest takie maleństwo. Okładki mają 10 na 10, natomiast karty 9,5. Tutaj będziemy z kolei sobie srebrzyć i trochę brokacić.
Jak widzicie, wiązany na tasiemki z dwóch stron i wykorzystamy sobie stemple. Nie ma tutaj elementów takich do wycinania z... No przepraszam, jakiś problem mi tutaj komputer zgłosił. Mam nadzieję, że się dalej nagrywa. Widzę, że się nagrywa, więc nie ma tutaj takich elementów w tej kolekcji do wycinania, bo jak już Wam mówiłam, jest to kolekcja świąteczna, ale my z tych świątecznych elementów nie będziemy korzystać, tylko stworzymy sobie swoje własne elementy właśnie ze stempli. I również tutaj mamy trochę takich rzeczy, które możemy sobie powyciągać, powkładać, poprzekładać, gdzieś tam coś popisać, ponotować, wkleić zdjęcia. On jest na zdjęcia kwadratowe, instagramowe, maksimum 9 na 9, a idealnie by było te malutkie 6 na 6. No widzicie, tutaj też można sobie z kieszonki wyjąć, włożyć, przełożyć. W środku maty to są tagi, ale one też są troszeczkę inne, bo są składane. I tutaj także możecie sobie wklejać małe zdjęcia po jednej i po drugiej stronie, albo białym żelopisem robić jakieś notatki. I będzie fajnie wyglądał. Zresztą nie tylko białym, srebrny też tu będzie bardzo ładnie wyglądał. No to teraz jak zwykle przy prezentacji jest problem z włożeniem, gdzie normalnie problemu nie ma. I znów jakieś napisy, i jakieś kolejne stempelki wycięte, kółeczka z dziurkacza bądź z wykrojnika. Tutaj mamy torebeczkę. Do torebeczki też się da coś włożyć. Tutaj jest akurat stempel kalendarz. Na kolejnej stronie słodka ważka z wysrebrzonymi skrzydełkami i znów jakiś element na zapiski. Odwiązujemy drugą stronę, przechodzimy na drugą stronę. No.
I znów mamy ważkę. Znów trochę brokatu. Karteczka na wpisanie jakiejś informacji. Miejsce na zdjęcia. I jeszcze raz Wam powtarzam, że to wszystko to są po prostu zwykłe, najzwyklejsze w świecie stempelki. Oczywiście nie dostaniecie stempli w zestawach, ale dostaniecie przynajmniej część wystemplowaną do wycinania. Jest maleńki, ale trochę się w nim dzieje. I znów torebusia. Kółeczka wzmacniające też są wysrebrzone, zresztą całe brzegi tutaj tych tagów też są srebrną pastą pozłotniczą potraktowane. I jeszcze tak szybciutko raz przelecimy. To jest tył. Możemy sobie podpisać lub wpisać jakąś sentencję swoją. I myślę, że takie dwa maleństwa, jak zrobimy w trakcie warsztatu, to będzie naprawdę coś fajnego. Zapraszam Was bardzo serdecznie. W najbliższym czasie pojawi się plakat warsztatowy. Wszystkie informacje, wszystkie szczegóły będą tam podane. No a możecie sobie oglądać, oglądać, oglądać i zdecydować, czy chcecie wziąć udział w takim warsztacie. Ja Was serdecznie zapraszam. Myślę, że warto. Dziękuję za poświęcony czas. Trzymajcie się ciepło.